Głównym sponsorem wąskiego kanału jest LVBet, legalny bukmacher, który ma ofertę dla graczy pełnoletnich. Jeśli chcesz zgarnąć bonusy od naszego sponsora, sprawdź komentarz pod filmem. Dzień dobry!
Dowcipnisiu.
Zobaczcie, jakie słonko dzisiaj.
<laughs>
Kolejna podróż przed nami. I w końcu jedziemy w miejsce, które było białą plamą na naszych mapach.
Bardzo fajna pogoda.
Na Mazury, nie w góry. Ja znam jednego Warmianina. Krzysiek ostatnio sam został. Czemu pan się nie myje? I śmierdzi od pana.
Bo nie umiem.
A Krzysiek mówi, bo ja nie mam czasu i ja muszę w piecu palić. <laughs> Jedziemy, moi drodzy, do Ostródy. Bardzo fajny kurort, można powiedzieć wakacyjny. Mimo że nie jedziemy tam w wakacje. Zamek jeden z lepiej zachowanych.
Gdzie? A widziałeś ten zamek?
No ja w nim byłem. Bardzo sympatyczny jest.
Tak?
No.
No gdzie?
No byłem w nim rok temu. Z rodziną. Bardzo sympatyczny.
Wygląda jak stodoła. Ten zamek.
No nie, no bez przesady. No.
Znaczy nie jest stodołą, ale bliżej mu stodoły niż zamku, no ale dobra.
Nie jest najgorszy. Amfiteatr. Gdzie odbywają się rokroczne słynne festiwale. Były wcześniej muzyki tanecznej, ale zdjęli i już nie robią.
Jakie festiwale?
W Ostródzie zaczęli...
No właśnie mi się kojarzy ta Ostróda bardziej z disco polo, a co tam jeszcze jest?
No robili przez lata disco polo, a później reggae.
No?
Nie robią już tych disco polo, robią je w Kobylnicy.
A gdzie jest Kobylnica?
Nie mam pojęcia. Ale oglądałem na Polo TV te relacje z Kobylnicy.
O, to też dobrze. A to jest parudniowy taki chyba, nie?
Bardzo duży, bardzo duży. Największy tego typu festiwal.
Buty sobie kupiłem, wiesz?
Cieszę się.
No. I gierkę sobie kupiłem, wiesz?
Cieszę się.
No. I bułki sobie kupiłem, wiesz?
Bardzo się cieszę.
No.
Jedziemy na Baboszewo?
Nie, może nie dzisiaj.
Proszę. Nie było odcinka, gdzie była taka piękna, słoneczna pogoda, więc...
Ale nie, dodajmy, że nie jest jakoś super ciepło, wiesz, ten wiatr jednak jest bardziej chłodny, nie?
Tak. Jest.
Czy dzisiaj będziesz zwierzęciem wieczorem?
Tam dzisiaj... Nie, dzisiaj zupełnie nie, bo w planie mam przygotować sobie zarys tematyki do wywiadów, które będziemy robić w przyszłym tygodniu, a będziemy rozmawiać z bardzo fajnymi gośćmi, bo z Tetrykami, z Leszkiem i z Kubą, i chcę sobie zrobić zarys tematyczny. No i też nie ukrywam, że udało mi się wieczystą awansować do Ekstraklasy. Jeśli chodzi o FMA, nie było łatwo, ale się udało.
Gratulacje, proszę pana. No. To teraz spadek.
Nie, spadek nie, ale wydaje mi się, że ten pierwszy sezon to takie bardziej utrzymanie. Jeszcze go nie zacząłem, bo nie miałem kiedy.
A jakie plany transferowe, powiedzmy?
Plany są takie, że bardzo dużo kupuję zawodników, którym się kontrakty kończą, żeby nie szastać tymi pieniędzmi.
Aha.
Bo dodajmy, że tam pana Wojciecha to już nie ma.
I skupiam... Nie ma pana Wojciecha, już dwóch właścicieli następnych było.
Następnych też tak.
Budżet teraz mam tam 5 milionów dostałem za prawa telewizyjne z Canal Plus, tam około 35 milionów mam budżet.
To mało. Bam, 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 Ostróda.
Zajechali jezioro Sajmino. Dużo tych jezior będzie. O, pani biega, zobacz, panią złap.
Oh yeah.
To jest ta pani. Ta pani miała leginsy.
Ta pani.
Ta pani jest tak zwaną joggerką, czyli
Fit and go.
biega, biega. Fajna trasa, tak już od Modlina w górę.
Nawet byłeś się odlać dwa razy.
Bardzo przyjemnie, bardzo. Nawet kanapkę w Subway zjadłem. I chciałem pochwalić panią, która mi doradziła kanapki, której nigdy nie jadłem. Coś tam stek, coś, nie znam, nie wiem co to. Tutaj jest Łódek. Odcinek jest jaki? Przepraszam, bo już wszyscy poprawiają. Warmińsko-Mazurski. Warmińsko-Mazurski, czyli jesteśmy i kraina jezior.
Łódki muszą być, jakby nie patrzeć. Powiedziałeś Ukraina?
Co? O, żegluga.com. Co tutaj jest? Żegluga Ostródzko-Elbląska. Kanał Elbląski. Papież tu przyjeżdżał. A my też będziemy widzieli
Napoleon tu mieszkał.
fragment tego kanału, bo chcemy wam pokazać śluzę w Ostródzie.
Śluza. Ale to jest brzydkie słowo, śluza.
Pamiętam, że kiedyś byłem dwa razy na spływie kajakowym rzeką Pilicą chyba, z tego co pamiętam, albo Piławą. Są dwie podobne nazwy.
No i to są dwie inne rzeki.
I były dwie śluzy, gdzie trzeba było, uwaga, przenieść swój kajak.
Niesamowite, jak sobie z tym poradziłeś.
No i daliśmy radę. No, jesteśmy już w Ostródzie.
Okej. Ostróda, Ostróda.
Jedziemy na molo, na molo.
Tutaj pani przedziera się przez błoto. No i dobrze.
Gdzie?
No tam po lewej na skos.
A.
Idzie sztywno, walczy.
Musi na chodnik pójść.
Idzie walczyć. A my sobie walczymy dalej. Lecimy tak jak Wąsiu powiedział. Wąsiu! Powiedział, lecimy na molo.
No i tęsknię za panią Edytą, no i będę musiał napisać do niej.
Smuteczek. Cześć.
Cześć.
<laughs>
Jest godzina 23, a my jemy pizzę i uwaga, pijemy białe wino.
Pokaż to białe wino.
Zobacz.
Brawo.
Jest kultura?
Można nie być zwierzęciem?
Można, można. Białe wino.
Jaka pizka?
Najlepszego. Pizza podobno pepperoni. Mhm.
Czy pokazywałeś apartamenty?
Mhm. Nie.
Pokaz nie.
W nocy pokażę. <laughs> Jak już będę w piżamie. Ty, jaka dobra pizza. Wow!
Częstuj się, Pawełku, częstuj się. Jest.
Dobrze, dobrze.
Jak ci się podoba widok z okna, misiu drogi? Bo dodajmy, że jesteśmy centralnie przy stadionie, tak naprawdę.
Przy stadionie, a z drugiej strony jeziorko. Jest bardzo fajnie, sympatycznie.
A z trzeciej strony parking.
Tak, bardzo fajnie. Był pan, dostawił nam jedno łóżko. <laughs> Było fajnie.
Takie małe tutaj, o.
Mhm. Pytał się, a dziecko bardzo małe? Małe.
<laughs> Będziemy losować, kto na nim śpi.
Mhm. Ja już muszę na tamtym, bo już zaznaczyłem. <laughs>
No tak.
Co jest w niej? Papryczka pepperoni, salami, cebula i ser. Mhm.
Pozwiedzałeś dzisiaj. Co ci się najbardziej podobało, proszę ciebie, w Ostródzie?
Wanna, którą mamy w łazience.
Mamy wannę, z czego ja się bardzo cieszę.
Pierwszy raz od bardzo dawnych czasów.
Kiedy ostatnio mieliśmy wannę?
Nie pamiętam. W Chorwacji. Posiłek zjedzony, więc można napić się wina, tak?
Słuchaj, tam śmiałeś się, że wodę jakoś mamy ponoć drogą.
A, poczekaj.
O co? Ja nie rozumiem fenomenu, dlaczego to jest uważane za drogą wodę.
Perlaż?
No.
To jest droga woda. Znaczy można ją kupić w Biedronce.
Ile kosztuje? No właśnie.
Nie wiem, no pewnie za 3 zł, ale nie chodzi o to, to jest perlaż. W knajpie jakbyśmy byli i ktoś by podał taką perlaż, to 28 zł.
Serio?
No kurwa, w knajpie? No
Ale możesz od razu powstrzymywać się od przeklinania?
kurwa mać! <laughs>
Przysięgnij, że rano pokażesz apartament.
Przysięgam, że rano, zaraz po tym jak zwymiotuję, <laughs> to będę pokazywał apartamenty.
Przysięgam. Słowo harcerza, dobrze, niech będzie.
No. A teraz troszkę winka. No, to najlepszego.
A kto to jest?
O, dzień dobry, witam.
Adam Małysz! <laughs>
Skacz.
Wznieśmy toast
Tak. Wino.
za hobbitów.
O.
Ale bez pytań, jak do tego doszliśmy, że akurat.
Ale jakieś takie zmrożone to wino. <laughs>
Chłodne, wiesz.
Za tych, tak.
Leżakowane długo.
Nasze marzenie pojechać do Nowej Zelandii.
Ale chyba ten, kurde, bo trzeba pobić. Coś tam się jeszcze ostało? <laughs>
No coś tam, coś tam, coś tam pewnie tak.
No ale winko, obejrzeliśmy mecz, jesteśmy zadowoleni.
Tak, myczycho, tak. Kawał myczycha był.
Tak.
Bateria pada.
Niski poziom naładowania baterii.
Mocno.
Dobranoc powiedz, chamie. No.
Dobry utro.
I ty. Perez.
Dobranoc.
A mam nowe buty. Dziękuję ci, Perez, za ogarnięcie tematu. Podobały ci się moje buty?
Proszę nie wysyłać wiadomości na priv.
Bardzo, bardzo fajne buty.
Ty, mam nowe skarpety, zobacz. Takie mam skarpety nowe. Jeszcze zobacz. Na dowód, że są nowe. Są białe tutaj.
Ja jeszcze pokażę jutro nowe skarpety, bo mam nowe skarpety, które mają wzór, uwaga, owoców i warzyw.
Szpila Dorota. W ekranie Dorota.
Gdzie?
Wellman!
Dorota?
Kto to wie? Nowy codzienny program od poniedziałku do piątku. Czas ruszać w drogę. Chipsy zostają, plan rozpiska zostaje, nowe buty za 800 zł Spielberga.
Nie za 800.
Za 800! Na flaskorze brameczka. Ej, idziemy gdzie? Tutaj. Sokół Ostróda. I uwaga! Hop, pokazuję. Ależ mamy daleko na stadion. Zobaczcie, jak chłopcy posprzątali, pozmywali. Jest pełna kultura. Mamy balsam do mycia naczyń marki Kraft. Piją herbatę Lipton. Dodam tylko, że to nie kupione za nasze, bo było już w tym apartamencie, ale zabieramy do domu! <laughs> Cisowianka Perlaż.
Trzymaj.
Patrz. Zobacz, co tu jest napisane. Nie dla wąsia. <laughs> Wszystkie cztery Jupitery. Opuszczamy stadion. Filmuj zadowolony.
Tak.
Perez zadowolony.
A, jeszcze jak?
Ja zadowolony. Trafiliśmy na turbo mecz, naprawdę. Były bramki stadiony świata, 5 goli, były stykówki, dużo fauli. Bardzo fajnie zarządzał tym meczem arbiter z Gdańska.
Stykówka to będzie później.
Stykówka oczywiście.
Cicho bądź.
Jedziemy jeść. Pisałeś bar and grill coś tam?
Żabkę.
Patrz, jaki dowcipniś. Jak ten lokal?
Ja znam twoje potrzeby po prostu.
A jak ten lokal się nazywa?
Grill and Kitchen.
Grill and Kitchen. Nazwa jest nieistotna, ważne to, żeby było dużo na talerzu i żeby można było do tego piwko wypić! <laughs> Zobacz, jak mi się ręka trzęsie.
Debil.
Aj, aj, aj.
Jak się bawiłeś?
Bawiłem się dobrze.
A możesz zapiąć pasy, chamie?
Nie, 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 nie będę teraz. A, nie oddaliśmy tych.
A mamy oddawać?
Tak, no bo im się przyda. To tej pani oddamy. Przyjedźcie tutaj do restauracji
No reprezentacja.
reprezentacji Open Kitchen Grill and Bar. Grill and Pizza, taka jest prawidłowa nazwa. Bardzo dobra obsługa, bardzo dobre jedzenie, bardzo dobre ceny i mają popularną tabakę. Kto pracował w gastronomii, ten wie.
Pasy zapnij.
Naprawdę mega lokal. Chyba jeden z najlepszych, w jakich byliśmy kiedykolwiek. Koniec komunikatu. Zatem, moi drodzy, do zobaczenia. Dzień dobry wieczór. Czego chowacie butelki pod stół? Co się dzieje? O, coś się dzieje.
Bramka dla Rakowa. Rotmansy już wypalone, więc nie ma. Banany.
Cukier.
Cukier. Chipsów już nie ma, bo są zjedzone. Perlaż. Lipton, herbata. Zjem banana teraz.
Zjedz banana.
Co jest ważne w bananach? Odkrajamy dupki, bo tam mogą się znajdować pająki. Zjem tego oto bananka. O, jest banan. Musimy te nitki pozbyć się.
Banana.
Musimy się tych nitek pozbyć. Jemy.
Ależ on to zrobił, no.
Tak.
Niesamowite.
Inaczej się je banana w wąsie. <laughs> Jak małpa.
Poczułem te witaminy.
O.
O! I teraz mogę siadać do wódki. <laughs>
Anna Maria smutną ma twarz.
Pokaż, jak tutaj pachnie. Jak...
Może dzień dobry ogółem, przepraszam bardzo.
Dzień dobry.
No.
<laughs> Zobaczcie.
Pokaż, co tu masz.
Kiełbaska.
O, ale powiem ci, że tak pokrojona, takim kurde, no.
Ładnie, ładnie, ładnie. Do tego zaraz wjedzie cebulka, bo cebulka szybko się robi, więc
Powiedziałbym, że zaskakująco dobrze. Brawo.
będzie pod koniec. I będzie zaraz na to jajóweczka.
Jajóweczka.
I będzie fajny podkładzik przed trasą, bo dzisiaj jest, uwaga, niedziela i ruszamy do Olsztyna.
Zobacz, jak ładnie posprzątałem.
Bardzo ładnie.
Łóżko posprzątane. Co ci się stało wczoraj?
Brzuch mnie bolał.
No czego?
Nie wiem, no.
Może jakieś zatrucie pokarmowe masz?
Nie mogłem uczestniczyć w biesiadzie wieczornej, bo mnie brzuszek bolał.
A masowałeś sobie brzuszek?
Mhm.
O, widać stadion. Nie, nie ma tragedii. O kurde, a kto to zostawił taki zapaszek unikalny? <laughs>
Właśnie przejeżdżamy przez miejscowość Zimna Woda, ale na nazwie, bo był szyld, ktoś dopisał U i wyszła Zimna Woda. Zimna Woda. A do niej Dzicy 16.
Wracamy do domu.
Wracamy do domu.
Całe szczęście.
To był przyjemny weekend, a dzisiaj ten weekend w niedzielę po prostu piękną pogodą nas uraczył. Byliśmy w Olsztynie, byliśmy chwilę też w Szczytnie.
I kończą się boki powoli, ale spokojnie. Kolejne wyjazdy przed nami. Przypomnę, że mamy przełożony wyjazd, który z powodów atmosferycznych niestety nie doszedł do skutku, do Siedlec, czyli w końcu Mazowsze. Po całej Polsce i zima to Mazowsze takie trochę zapomniane.
Trenera Saganowskiego, o ile wytrzyma, to...
Nie, on tam jest chwalony.
Tak?
Tak, chwalą go.
On dostał w dupę wczoraj.
Teraz z motorem przegrali, ale chwalą go. Styl gry odmienił, także może być ciekawie.
Aha. Czyli
Szyny nie były złe.
szyny nie były złe.
Nidzica 11. Pozdrawiamy Was z drogi do Nidzicy. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć!